W ubiegłym tygodniu podczas ferii nasza pani, która gotuje obiady, miała wolne. Po mszy świętej porannej chciałem zjeść śniadanie, ale przypomniałem sobie, że jej nie ma. I wychodząc z kościoła poprosiłem jednego pana, którego kojarzę, był na mszy świętej o godzinie siódmej. Pytam, jadł pan dzisiaj śniadanie? On nie. No to ja pana zapraszam na śniadanie. I poszliśmy razem sobie coś zjeść. Przy stole rozmawialiśmy. I w pewnym momencie on powiedział do mnie tak. Wie ksiądz, ja księdza pamiętam sprzed trzydziestu prawie lat. Jak ksiądz był u nas w parafii i w naszej szkole głosił rekolekcje z taką grupą ewangelizacyjną, która mi wówczas towarzyszyła. I mówię, moje nawrócenie zaczęło się wówczas. I wielu moich kolegów, którzy szerokim kołem omijali Kościół i sprawy z tym związane, również się ponawracali i do dzisiaj są przy Panu Bogu. Powiem wam, że takich historii to słyszałem już wiele w życiu. Spotykałem ludzi, którzy mówili mi o tamtym właśnie czasie i kiedy się zastanawiałem, w czym leżała ta niesamowita moc, że Pan Bóg dotykał serc młodych ludzi, że się naprawdę nawracali. To były spektakularne nawrócenia. Doszedłem do wniosku, że zasługa leży w modlitwie, tylko nie mojej, bo ile razy planowałem rekolekcje, a miałem ich nieraz po sześć serii w Wielkim Poście, pisałem listy albo dzwoniłem do zakonów kontemplacyjnych, podając terminy rekolekcji i prosiłem siostry zakonne o modlitwę w tej intencji. I one mnie wspierały. Tą posługę, którą pełniłem wówczas w naszej diecezji na rzecz młodych ludzi. Widzę prosty związek i prostą zależność. To nie moja moc, nie moja siła, tylko moc ich modlitwy. Wypraszane łaski sprawiały, że ci ludzie się nawracali. Nigdy potem nie miałem tego typu doświadczeń, jak w tamtym właśnie czasie. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że dzisiejsze święto, Ofiarowanie Pańskie, jest zarazem Światowym Dniem Życia Konsekrowanego. Na co dzień nie zdajemy sobie sprawy, że tacy ludzie są zamknięci za klauzurą, w zakonach kontemplacyjnych, modlą się i poszczą w intencjach świata i ludzi. I to, że dzisiaj jest tak na świecie, a nie gorzej, to jest owoc ich modlitwy. Warto byśmy dzisiaj sobie to uzmysłowili, byśmy o tym pamiętali, że ktoś się za nas modli, ktoś dobija się do Boga w naszych potrzebach.
Kiedy odeszła mi moja mama, to tak zeszło ze mnie powietrze, bo wiem, że była osobą, która się za mnie modliła. Nie mam jej teraz i nie mam tego zaplecza modlitewnego. I to jest odczuwalne. Może w niewielkim stopniu, ale czuję, że jej modlitwa, kiedy żyła, wspierała mnie i to, co robię. Proszę Was dzisiaj, byście się pomodlili za tych, którzy się modlą za nas, za nasze parafie, za nasze rodziny, którzy poświęcili swoje życie całkowicie Panu Bogu. Ofiarowali je Jemu, trwając jak prorokini Anna, o której słyszeliśmy dniem i nocą w modlitwach i postach. Tacy ludzie są. Kiedyś te siostry produkowały opłatki, wypiekały hostie, szyły obrusy, ornaty dla księży. Dzisiaj tę gałąź przejęli inni świeccy ludzie, czasami ludzie niezwiązani z Kościołem. Byłem miesiąc temu w Rzymie, taki sklep Soprani, gdzie jest pełno produktów liturgicznych, tylko prowadzą je Żydzi. Oni robią na tym biznes. Siostry kiedyś z tego żyły. Dzisiaj wiele tych domów ma ogromne problemy. Pomagałem robić taką kampanię dla domu sióstr, który został zalany, jak była powódź. Trzeba go było osuszyć, odnowić. Nie miały pomysłu, nie miały pieniędzy, bo nie po to je Pan Bóg powołał. One się mają modlić, a wspierać to mamy my. Dziękuję Wam dzisiaj za ofiary, które złożycie, bo są na potrzeby takich domów, placówek, osób konsekrowanych przeznaczone. Bardzo Wam za to dziękuję. Amen.